Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj chciałbym porozmawiać o tym, co ostatnio dzieje się na rynkach. Indeksy amerykańskie NASDAQ i S and P pięćset oraz niemiecki DAX zanotowały historycznie rekordowe szczyty. To wynika z hiperoptymizmu odnośnie dalszego rozwoju sztucznej inteligencji oraz ostatnich wyników finansowych największych amerykańskich spółek technologicznych. Dodatkowo na korzyść niemieckiego indeksu zadziałał fakt, że Niemcy zwiększają wydatki na zbrojenia oraz uchwalili ustawę, która pozwala nie wliczać wydatków zbrojeniowych do deficytu budżetowego. Przejdźmy do omówienia wyników finansowych amerykańskich BigTechów. Microsoft w drugim kwartale zanotował przychody na poziomie siedemdziesięciu sześciu miliardów dolarów, co stanowi wzrost o osiemnaście procent rok do roku. Znakomita większość przychodów pochodziła z sektora usług chmurowych Microsoft Azure, co stanowiło wzrost prawie o czterdzieści procent w ciągu roku. Wartość rynkowa Microsoftu, podobnie jak ostatnio Nvidii, przekroczyła już cztery biliony dolarów. Dla porównania P K B Polski to poniżej jednego biliona. C E O Microsoftu zapowiedział również planowane inwestycje głównie w A I i infrastrukturę. Meta Platforms, czyli spółka, do której należy Facebook, osiągnęła przychody na poziomie czterdziestu siedmiu i pół miliarda dolarów, co stanowi wzrost o dwadzieścia dwa procent w ciągu roku. Facebook pochwalił się, że ma prawie trzy i pół miliarda aktywnych użytkowników. No i tutaj podobnie jak Microsoft, Meta planuje gigantyczne inwestycje w sztuczną inteligencję. Warto wspomnieć, że Mark Zuckerberg podkupuje ekspertów od sztucznej inteligencji, między innymi od OpenAI czy Apple'a. Grupa Alphabet, czyli spółka matka Google'a, zanotowała przychody na poziomie prawie stu miliardów dolarów, co stanowi wzrost o czternaście procent w ciągu roku. Przychody z sektora usług chmurowych G C P, czyli Google Cloud Platform, wyniosły prawie czternaście miliardów dolarów, co stanowi wzrost o trzydzieści dwa procent w ciągu roku. Przychody z reklam YouTube'a stanowiły prawie dziesięć miliardów dolarów. No i tutaj Google również zapowiedziało kluczowe inwestycje w infrastrukturę A I. Jak widzimy, boom na A I trwa w najlepsze. Inwestują w niego nie tylko największe prywatne firmy technologiczne, ale również rządy całych państw. Jednak rozwój algorytmów A I nie byłby możliwy bez zaawansowanych chipów, na których są one trenowane. I tym sposobem płynnie przechodzimy do wyników finansowych spółki T S M C, czyli Taiwan Semiconductor Manufacturing Company, największego producenta chipów na świecie oraz największego producenta najbardziej zaawansowanych chipów przeznaczonych do trenowania modeli A I. T S M C opublikowało przychody na poziomie prawie dwudziestu siedmiu miliardów dolarów, co stanowi wzrost prawie o czterdzieści procent w ciągu roku. Sektory chipów A I oraz zaawansowanych chipów obliczeniowych stanowiły sześćdziesiąt procent przychodów, a najczęściej zamawiane były chipy wielkości od trzech do pięciu nanometrów.
Żeby T S M C mogło produkować swoje chipy na Tajwanie, potrzebują do tego maszyn litograficznych działających w skrajnym ultrafiolecie, których produkcja jest zmonopolizowana w rękach jednej firmy, holenderskiej spółki A S M L. A S M L ogłosił przychody na poziomie siedmiu i pół miliarda dolarów, co stanowi wzrost o dwadzieścia procent w ciągu roku. Wynika to ze wzrostu popytu na wspomniane wcześniej maszyny litograficzne przeznaczone do produkcji chipów A I. A S M L podkreśliło jednak niepewność co do wzrostu w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku z powodów czynników makroekonomicznych oraz geopolitycznych, takich jak sankcje i cła wprowadzane przez amerykańską administrację. Jak widzimy, wszystkie omówione dotąd spółki związane z A I zaliczyły w drugim kwartale dwa tysiące dwudziestego piątego roku silne wzrosty przychodów. Jest jednak jedna spółka, która zanotowała znaczący spadek. Przychody Tesli w drugim kwartale wyniosły dwadzieścia dwa i pół miliarda dolarów, co stanowi spadek o dwanaście procent w ciągu roku. Wynika on ze spadku sprzedaży samochodów elektrycznych, utraty ulg podatkowych w U S A po sławnych awanturach z Trumpem, rosnącej konkurencji na rynku samochodów elektrycznych ze strony chińskich i niemieckich spółek motoryzacyjnych oraz samej działalności Elona Muska, przez którą klienci zaczęli odwracać się od Tesli. Z plusów Tesla zaliczyła udany start usługi Robotaxi, czyli taksówek autonomicznych w Teksasie w Austin, oraz Elon Musk zapowiedział planowaną ekspansję pojazdów autonomicznych. To wszystko, co chciałem Wam na dziś przekazać. Jeżeli materiał Wam się podobał, uważacie, że był wartościowy i chcecie takich więcej, to polajkujcie, subskrybujcie mój kanał, udostępnijcie ten film na swoich social mediach. Dzięki i do usłyszenia w następnym odcinku.